Dzień dobry, z tej strony Miłosz z bloga Świadomy Trening, a dzisiaj kolejny odcinek z serii Świadome Odżywianie i porozmawiamy sobie o różnicy pomiędzy gęstością odżywczą a gęstością energetyczną. Odcinek ten będzie na pewno bardzo krótki, ponieważ po prostu przedstawię obie te definicje i wyjaśnię różnice pomiędzy nimi, a pomyślałem, żeby taki odcinek nagrać, ponieważ wiele osób utożsamia jedno z drugim i używa tych pojęć zamiennie, a one nie oznaczają tego samego. No bo przechodząc już do tematu, gęstość energetyczna odnosi się właściwie tylko do kalorii, no bo sama nazwa, nie? Gęstość, z fizyki to będzie e, masa przez objętość, tutaj będzie akurat energia przez masę. No i energetyczna, czyli tyle, ile jest energii, a energia w jedzeniu wyrażamy ją w kaloriach, czyli po prostu ile jest kalorii w stu gramach. I tutaj im więcej tych kalorii w stu gramach będzie, tym mówimy, że produkt jest bardziej gęsty energetycznie. No i oczywiście najbardziej gęsty energetycznie jest czysty tłuszcz, ponieważ jeden gram tłuszczu ma dziewięć kilokalorii, czyli w stu gramach mamy dziewięćset kilokalorii. Oprócz tego oczywiście jeden gram węglowodanów ma cztery kilokalorie, jeden gram białka ma cztery kilokalorie, tak się przyjęło w przybliżeniu oczywiście, ale to nie są jedyne składniki energetyczne diety, bo na przykład alkohol etylowy spożywczy to jest siedem kilokalorii, błonnik rozpuszczalny przyjęło się, uśredniając, że są to dwie kilokalorie na gram, oczywiście wszystko tutaj wymieniam, jednak w zależności od tego właśnie jak ten błonnik się rozpuszcza, to powinniśmy trochę inne wartości przyjmować, jednak przyjęło się e, chyba nawet ustawowo, że jeden gram błonnika rozpuszczalnego to dwie kilokalorie. No i są jeszcze na przykład alkohole poliwodorotlenowe, czyli w skrócie poliole, które są substancjami słodzącymi. No i tutaj one mają troszkę mniej niż cztery kilokalorie, chyba większość ma w okolicy dwa przecinek cztery kilokalorii. Także to jest gęstość energetyczna i właściwie zauważcie, że mówiłem tu tylko o kaloriach. I właściwie takie na przykład chipsy można powiedzieć, że są gęsto energetycznie, ale gęsto energetyczne, ale na pewno nie są gęsto odżywcze. I właśnie przechodzimy sobie do gęstości odżywczej i tutaj z kolei będziemy patrzeć na mm, takie związki prozdrowotne, czyli po prostu, krótko mówiąc, witaminy, mikroelementy, e, wskaźniki antyoksydacyjne również, czyli kwestia e, fitosterolów, polifenoli. To, żem teraz językiem polskim zajechał, fitosteroli i polifenoli, <laughs> bo użyłem dwóch innych końcówek. Chyba tak jak powiedziałem przed chwilą jest poprawnie. Tak czy inaczej właśnie mówimy o tym wskaźniku bardziej prozdrowotnym, aniżeli odnoszącym się tylko do kalorii. No i tutaj fajnie by było przytoczyć jakiś wskaźnik, który jakoś próbuje tę gęstość odżywczą zmierzyć. Oczywiście on ma pewne swoje zawsze jakieś tam problemy. Swoją drogą takim wskaźnikiem, który jako tako mógłby się odnosić do gęstości energetycznej produktów, który też próbuje jakoś, jakoś ocenić pojedyncze produkty, jest skala Nutri-Score, o której możesz posłuchać w odcinku trzydziestym szóstym podcastu. Link oczywiście jest w opisie.
No niemniej taka idealnie do gęstości odżywczej, no to mamy taki <laughs> nazwany w sumie indeks gęstości odżywczej, który się nazywa ANDI. A N D I. Ania, Natalia, Daria, Iza. I tenże wskaźnik opiera się właśnie na tym, co wymieniłem, czyli mikroelementy, witaminy, do tego jeszcze dochodzi błonnik, fitosterole, to też wymieniłem, i jeszcze bierze pod uwagę wskaźnik a-, antyoksydacyjny produktów, O R A C, Oxidant Radical Absorbance Capacity. Taki wskaźnik. No i tutaj, jeżeli sobie prześledzimy, jak ta tabela, y, ANDI wygląda, to na samej górze mamy takie produkty jak gorczyca, rzepa, kapusta pastewna, rzeżucha. Troszkę niżej mamy jarmuż, potem mamy kapustę bok choy, <laughs> jeżeli to tak się czyta. Potem szpinak, boćwina, kapusta pekińska, cykoria, chlorella, y, rukola, rzodkiewka. Co ciekawe, tutaj najbardziej wyłamujące się z tej topki jest tutaj kakao, które ma tych punktów pięćset osiemnaście, bo nie dodałem, że te produkty, które są na samej górze, mają tych punktów tysiąc, czyli gorczyca, rzepa, kapusta pastewna i rzeżucha mają punktów tysiąc, jarmuż, który jest drugi w kolejce, ma tych punktów dziewięćset pięć, a kakao, które jak mówiłem trochę tu nie pasuje do tej czołówki, ma tych punktów pięćset osiemnaście. No i zobaczcie, że te pierwsze pozycje, pomijając już to kakao, no to były oczywiście roślinki. A dlaczego tak się dzieje? Ponieważ ten wskaźnik ANDI bierze pod uwagę ilość właśnie składników tych odżywczych na sto kilokalorii produktu. Także wiemy, że skoro, e, zielone ma tych kalorii ogólnie mało i ma też stosunkowo dużo tych wszystkich mikroelementów, witamin i tak dalej, i tak dalej, no to będzie w tej skali wysoko. No i jeżeli byśmy sobie zobaczyli coś, co uchodzi za superfood, czyli na przykład weźmy tu sobie jagody goi, to one mają ten wskaźnik tylko, no w cudzysłowie, sto czternaście. Jeżeli weźmiemy sobie tu kolejne coś, co uchodzi za superfood, na przykład kiwi, to on ma już tylko wskaźnik dziewięćdziesiąt siedem, co teoretycznie miernie wygląda, biorąc pod uwagę maksymalną skalę tysiąca. No niemniej te, dalej te produkty są jak najbardziej, y, wysoko odżywcze, tylko że na ich odżywczość przypada trochę więcej kalorii, także nie można cały czas bezwzględnie patrzeć na te wskaźniki i tak jak powiedziałem, mają one niestety też pewne swoje ograniczenia, tak samo jak Nutri-Score. No oczywiście tu też jest kwestia ta, którą poruszyłem właśnie w tym podcaście, o którym mówiłem przed chwilą, że no nigdy nie jemy samego jednego produktu, tak? I jeden produkt sam oczywiście może być jakiś super pod pewnymi względami, ale kiedy go połączymy w jakiś posiłek, to już może nie być tak kolorowo, więc zawsze takie wybiórcze patrzenie na pojedyncze produkty trzeba brać z pewną poprawką. No i oczywiście trzeba też się zawsze zapoznać, jak dany wskaźnik patrzy na żywność. W tym wypadku jest to właśnie ilość tych substancji odżywczych na sto kalorii. To jest ważniejsze, bo, ważne, bo być może inaczej by to wyglądało, gdybyśmy patrzyli na sto gramów. Być może ta tabela wyglądałaby już zupełnie inaczej. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o diecie, to odsyłam oczywiście do mojej książki Świadome Odchudzanie, gdzie na ponad dwustu pięćdziesięciu stronach w oparciu o trzysta trzydzieści źródeł, z czego większość to badania naukowe, Dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć o diecie. Link oczywiście macie w bio. I to wszystko, co dzisiaj dla Ciebie miałem. Przypominam, że na Spotify i iTunes jest możliwość oceny, także jeżeli podobają Ci się moje podcasty, to wystaw mi jedyną słuszną ocenkę, czyli oczywiście piątkę. I na koniec klasycznie zachęcam Cię do podzielenia się tym odcinkiem z innymi, a jeżeli cenisz to, co robię, do postawienia mi wirtualnej kawy. A możesz to zrobić pod adresem świadomy trening kropka p l slash kawa. Jeżeli masz do mnie jakiekolwiek pytania, to napisz do mnie na Instagramie albo pod adres kontakt małpa świadomy trening kropka p l. Wszystkie adresy oczywiście bez polskich znaków, czyli przez S. Mówił Miłosz Szkudlarek i słyszymy się w następnym podcaście.